Cześć, witam serdecznie wszystkich, z tej strony Rybka. Dzisiaj nagrywam filmik z palmą. Tu wam pokazuję gupiki. Także wam tu pokażę gupiki. Jest tu ich multum. Bardzo dużo tych gupików. Pokażę wam młode już wybarwione gupiki. Tu już są młodziutkie, wybarwione. Także po tych roślinach mi się pochowały, ale naprawdę jest ich bardzo dużo. I jak ktoś będzie z okolic w pobliżu Gliwic, chętnie dam za darmo jakiemuś akwaryście dobre gupiki. Także żadnego problemu nie ma. Tu macie, widzicie, młodziutkie, wybarwione już. Ogonki mają. No i bardzo jest malutkich jeszcze dużo gupików, jak widzicie. Tu właśnie w tych roślinach są pochowane też. U góry pełno ich jest. Także jak ktoś będzie reflektował na gupiki, a naprawdę są dobrej jakości, żyją, zdrowe są. Także super. Tak wam mniej więcej to pokazuję, ale i tak wszystkich nie pokażę, bo to wszystko się chowa gdzieś po tych roślinach. Tu samiczka kotna. Jak wiecie, to się kocą na potęgę. A tu już młode są wybarwione. O, tu też młodziutki. Wyrośnięty już. Tu też młodziutkie, jak widzicie. Też młodziutkie gupiczki. Także jeszcze z daleka. I za chwilę się spotkamy przy moim zbiorniku. Słuchajcie, niedługo wam pokażę te muszlowce. Także na 100% wam pokażę. Będziecie sobie widzieć. Już w komentarzach się pisali. Także na 100% zobaczycie. A tu się właśnie spotykamy przy moim akwarium. Jest właśnie kolega Palma.
Siema.
Także dostał nową kolonię mrówek. Także na filmiku pokażę. Właśnie chcę wam pokazać, jak mech ładnie zarósł. Miałem go troszeczkę, a ładnie obrósł. Także tu wszystko wam chcę ładnie pokazać.
Pełno roślinek. Jak widzicie. Jeszcze dzisiaj mam schem. Włożę korzenia i anubiasów mam tam ze 3, to doczepię, bo nie chcę, żeby mi się zmarnowały. No i właśnie z kolegą Palmą nagrywamy dla Was ten filmik. On opowie coś o swoich mrówkach. Także tyle z mojej strony. U mnie wszystko w porządku. Dużo mi się mieczyków okociło berlińskich. Dużo malutkich mam w tym akwarium, w tym zbiorniku. Żyją. Tak jak widzicie, rybki rosną. No i co tu więcej wam mówić. Także oddaję właśnie głos koledze Palmie. No i pozdrawiam wszystkich serdecznie.
A więc witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Palma. Jak widzimy tutaj u mesorów nic się nie zmieniło, mamy tam jedną poczwarkę, dwa jajka i chyba trzy larwy z tego co widziałem. Mrówki mają się dobrze, niestety chyba cztery mi zginęły. Ale teraz przejdziemy do nowej kolonii. Kolonia Murawka Darniowiec. Gatunek pospolity w całej Polsce, zasiedla tereny dobrze nasłonecznione. Charakteryzuje się bardzo małymi rozmiarami, no tak jak, nie wiem czy będzie widać, bo mam problem właśnie z kamerką, ale od 2 do 3 mm długości ma robotnica. Jest bardzo mała, bardzo, bardzo mała. Są podobne do myrmiki. Gniazda mogą osiągać bardzo dużą liczebność, nawet do 50 tysięcy. Możemy go wszędzie spotkać, pod chodnikiem, w miastach, na ulicy, wszędzie tą mrówkę można spotkać. Mrówki te są bardzo, bardzo łatwe w kolonii, tam to nawet nie trzeba dużo na nie zwracać uwagi. Rozwijają się bardzo szybko. Mniej więcej tak jak zauważyłem ze swoich obserwacji, kolonię mam już parę dni, to tak mniej więcej codziennie królowa składa 1 do 2 jajek. Teraz te właśnie jajka gdzieś robotnica schowała, bo trochę musiałem je wyjąć, żebyście je zobaczyli, to trochę zestresowałem je. Ale zaraz po nagraniu je chowam. Te właśnie murawki, darniowiec, ich poczwarki nie wytwarzają kokonów.
I po prostu rozwijają się tak samo jak Messor barbarus, czyli bez żadnych kokonów, od razu powstają w robotnicach. No i w sumie to odpowiemy sobie jeszcze na jakieś 2-3 komentarze teraz. I chyba zakończymy ten filmik. Jak się ta kolonia rozrośnie, to będzie więcej filmów. Więc odpowiemy sobie teraz na komentarze. A więc będę odpowiadał na komentarze z filmu Niedzielny Wypad. Więc zaczynamy. Smok akwariowy, Pan Rybka on Tour, brawo ekipa, fajny filmik, jak najbardziej łapka w górę. A do 720, czyli mojego pierzastego przyjaciela, no staram się jak mogę z tymi filmikami, żeby zawsze tak oczy wywalał, ale co za dużo to niezdrowo, pozdrawiam całą ekipę, tak trzymajcie. My też się, Smoku, pozdrawiamy i nagrywaj więcej filmów. Kolejny komentarz, tu już jest od Mateusz Kosiar. Świetny wypad, łapeczka w górę, pozdrawiam. No pozdrawiamy Ciebie. I ostatni komentarz. Fajny puszczyk i krokodyl, właśnie wstawiam film z sobą, kiedy byłem kiedyś w zoo i było bardzo fajnie, pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiamy bardzo serdecznie. A więc dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. No, zróbcie tam jakieś lajki w górę, w dół, jak tam chcecie. Będzie miło. Jeśli chcecie więcej filmów z mrówkami, napiszcie. Może mi się zachce i wam zrobię jakieś tam filmy, może nie. A więc widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!